Dzień dobry, Night City.
Wiem, czego potrzebujesz. Adrenaliny. I moja kolejna robota ci ją zapewni. Na środku pola minowego na Badlandach stoi auto. Masz je do mnie dostarczyć. Możesz zginąć, ale nie oszukujmy się. Prawdziwe życie to dziki i niebezpieczny galop. Szczegóły kontraktu w załączniku.
Kurwa.
Kolejny idiota, któremu się wydawało, że los się do niego uśmiechnął.
Pewnie by się uśmiechnął, gdyby nie przedawkował.
Spróbował tego gówna od Maelstromu, a to najmocniejsze prochy. Nic innego nie rozpala tych ich podsmażonych neuronów. Biedny skurwiel. Jego laska pewnie czeka gdzieś w Albuquerque i nie ma pojęcia, że mózg Jero zmienił się w kisiel. Vi, mamy towarzystwo.
Dobra robota. Takie rezultaty lubię. Do następnego razu, bracie. Kontrakt zamknięty.